Pojeździliśmy e, dzisiaj <clears throat> trochę na, e, na Drawsku Porsche, potestowaliśmy, oprócz tego byliśmy popatrzeć na właśnie te samochody offroadowe, jak, jak przechodzą przez te wszystkie przeprawy. Byliśmy na jednym takim fajnym bajorze, gdzie tam e, przejeżdżały, często się jakoś zagrzebywały, topiły. Ale powiem szczerze, że samochód też dojechał tam prawie do tego. Wprawdzie stanęliśmy troszkę inną drogą, przejechaliśmy, ale przy samym tym bajorze staliśmy i oglądaliśmy, jak ciężarówki się przedostają na, na drugą stronę. To jest jeden z etapów na pewno. Może nie było to tak, że jeździliśmy cały dzień i że, żeby się tak wdrożyć w to, ale był taki dzień testu. Jutro mamy zamiar jeździć cały dzień. Myślę, że auto się sprawuje wyśmienicie. No, wiadomo, jak, jak to jest na testach, że zawsze się coś testuje, zawsze coś tam wychodzi nowego, ale na pewno cieszące jest to, że, że mimo to, że jest to T dwa i jest to samochód nie do końca przygotowany na tak ciężki teren, to fajnie se radzi i naprawdę wymiata. Ja jestem bardzo zadowolony, że, że w ogóle jestem w tym teamie i że, że mam takich nauczycieli, bo naprawdę sam widzę po sobie, że dużo rzeczy się już nauczyłem, choć wiem, że na pewno jeszcze wiele przede mną.